Kto tam?
No jestem pracownikiem wodociągów, proszę panią, mam dla pani informację. Ale zaznaczam, że dobrą informację.
Dobrze, to niech pani wejdzie, proszę bardzo.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Proszę panią, w naszej firmie ma pani nadpłatę.
Tak? To dobrze, to wie pani co, żebyśmy, przepraszam, że pani, pani pozwoli, usiądziemy, będzie nam się lepiej rozmawiało.
I bym...
Pani, pani przede mną, proszę bardzo.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Tak, proszę, niech pani siada.
Czy tu mogę?
Proszę, proszę, proszę.
O, dziękuję. Proszę panią, nasza firma co roku robi podsumowanie zużycia wody. Okazało się, że na pani nazwisko jest nadpłata pięćdziesiąt złotych. Za zużycie wody.
Nadpłaty za wodę?
No tak.
Właściwie to ja nie wiem, bo moja córka opłaca wszystkie rachunki i robi te opłaty przez internet, to teraz wie pani, jest taka wygoda, nie?
Córka może płacić, ale tu jest pani nazwisko.
Tak?
Czy pokwituje mi pani te...
A tak, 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 tak.
Jeżeli już jestem, to już bym chciała załatwić to od razu w imieniu firmy, żeby pani się nie fatygowała do nas.
A dobrze, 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 to ile, ile tej nadpłaty, ile tej nadpłaty?
Mam pięćdziesiąt złotych, ale ja mam tylko sto złotych, bo już nie mam drobnych pieniędzy. Więc czy wydałaby mi pani pięćdziesiąt złotych? Ma pani?
Tak, chwileczkę, pani poczeka, ja pójdę po pieniądze. Wie pani co, czekała pani długo, przepraszam, ale widzi pani, no mam, mam małe trudności.
No, nie szkodzi. Nie szkodzi. To jest tutaj bardzo proszę czytelnie imię i nazwisko, jeżeli będzie pani tak uprzejma.
To co, gdzie pani tu podpisać? Chwileczkę, już, już. To dla pani pięćdziesiąt złotych, tak?
Tak, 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 bardzo proszę.
Proszę.
Dziękuję. No to ja już pójdę, proszę panią.
A może pani poczeka, wypijemy kawę?
Y, ale nie mam czasu. Jeszcze mam kilka osób do y, odwiedzenia, więc może innym razem. Dziękuję pani serdecznie.
To dziękuję, dziękuję.
Dziękuję.
O kurczę, przecież to fałszywe!
Nie bądźmy naiwni, ostrożności nigdy za wiele.
Seniorze, zachowaj zdrowy rozsądek w kontaktach z osobami, które podają się za przedstawicieli różnych instytucji, które ci są nieznane. Bądź ostrożny wobec osób, które nachodzą cię w domu, informują o różnych nadpłatach, mogą być to oszuści i złodzieje. Jeżeli jesteś przez osoby ci nieznane namawiany do podpisywania umów i innych deklaracji, nie podpisuj, ponieważ podpisane umowy mogą na przyszłość skutkować zobowiązaniami płatniczymi.
Szkolenie właśnie było na ten temat, jeżeli chodzi o, o, o to, jak oszukują seniorów.
Mieliśmy dziesięć godzin zajęć z tematu bezpieczeństwa seniorów.
Ja na przykład otwierając drzwi zaufałam na słowo tej przedstawicielki właśnie tych wodociągów, nie?
Chodziło o to, żeby dać ostrzeżenie seniorom, żeby nie byli łatwowierni.
Różne są sytuacje i naprawdę coraz więcej tych oszustw.
Wpadliśmy na taki pomysł, żeby coś takiego zrobić, a jeszcze dodaliśmy do tego właśnie oszustwo za pomocą kserowanych pieniędzy.
Na przykład w tym wypadku chodziło o tą nadpłatę. Też taka łatwowierność tej osoby, która właśnie seniora, nie? Że, że szybko uwierzyła i oczywiście tak jak ten, ta pani przedstawicielka mówiła, poszła po pieniążki, resztę wydała.
O, ja w tej scence dość dużo zyskałam, bo nie dość, że, że zyskałam prawdziwe pięćdziesiąt złotych, dając, pokazując jej, dają, zostawiając fałszywkę, dwa pierścionki, doszło do uszkodzenia ciała, a mogło to też tak być. Ja przecież mogłam zadać porządny cios i, i ta oto seniorka na pewno by się rozłożyła na, na podłodze.
Nie, nie, no to słuchaj, to była nagrywana scenka taka sytuacyjna, a nie jakiś horror, rozumiesz, i, że wiesz, że kogoś zab- zabijają, a wręcz po, albo tylko pobijają, no. A ty byś chętnie to zrobiła, nie wiem.
A bo ja jeszcze nie zdążyłam nawet splądrować szafy, a tam na pewno była kasa.
Czy byliśmy naturalne, czy troszeczkę, wiesz, no trochę trema. Ja na przykład przyznaję się, że miałam tremę.
Nie, nie, ja chcę jeszcze raz zagrać w takim filmie.
Tremę. No, ja teraz na inny temat też bardzo chętnie.
Uważamy, że ta scenka w pełni pokazuje tytuł naszego projektu.
Seniorze, nie daj się!
Seniorze, nie daj się!